Sponsorem kanału jest firma TTHO Stasiak. Partnerem kanału jest Totalizator Sportowy, największy mecenas sportu i kultury od 65 lat w Polsce.
Zapraszam do oglądania i do subskrypcji kanału Cioną po oczach. Warto, dużo ciekawych rzeczy, dużo ciekawych rozmówców i przede wszystkim świetny prowadzący. Pozdrawiam serdecznie.
Cardiff. Cardiff. Jeszcze nie.
Cardiff to jeden z największych portów w historii świata. Teraz może już nie pełni takiej roli, ale niewątpliwie miasto jest urokliwie położone nad kanałem bristolskim, który wpada z kolei w Morze Celtyckie. A teraz pokażemy Wam inne zabytki, jakie są w Cardiff. Reprezentacja Polski w Cardiff zagra nie z Walią, a z Cymru, bo tak w starowalijskim języku określana jest reprezentacja Walii. A co jest symbolem Cymru? Właśnie ten piękny czerwony smok, który znajduje się po mojej lewej stronie, w samym środku walijskiego zamku. Zamek w samym centrum Cardiff robi niesamowite wrażenie. Nie wiem, czy wiecie, ale powstał tak naprawdę na ruinach rzymskiego fortu sprzed III wieku przed naszą erą. Potem Normanowie, bliscy mi przecież, bo wiecie, jak lubię wikingów, zbudowali tutaj niesamowitą fortecę podczas swoich najazdów. Wreszcie Walijczycy rozbudowywali ją aż do XVIII wieku, a dzisiaj pełni rolę wspaniałej atrakcji turystycznej w samym centrum Cardiff. Na vlogu Cioną po oczach nie mogło zabraknąć kącika kulinarnego, no skoro jesteśmy na Wyspach Brytyjskich, konkretnie w Cardiff, to trzeba było spróbować fish and chips, czyli takiego tradycyjnego dania rybka plus frytki. Właśnie jeżeli chodzi o Wielką Brytanię, spróbuję sobie tej rybeczki. Bardzo dobra, dobrze usmażona. Do tego troszeczkę fasolki. Jest dobra. Polecam każdemu. Subskrybujcie, lajkujcie kanał Cioną po oczach.
Jesteśmy przy Cardiff City Stadium, pojemność 33 tysiące widzów. To jest właśnie dom reprezentacji Walii od niedawna tak naprawdę. A za mną pomnik Frederica Charlesa Kinnora, jednego z najsłynniejszych piłkarzy reprezentacji Walii, żołnierza I wojny światowej, człowieka, który rozegrał dla tego kraju w latach 20. ponad 30 spotkań i doprowadził do słynnego zwycięstwa nad reprezentacją Anglii. Jak widzimy, pomnik jest bardzo okazały, są właśnie szaliki przywiązane do niego, a także taka koszulka. W związku z tym i właśnie Frederick Charles Kinnor trzyma puchar w barwach Cardiff City. Bardzo ciekawy pomnik. Cardiff City Stadium prezentuje się naprawdę okazale. Obiekt 33-tysięczny, dom reprezentacji Walii. To tutaj podopieczni Czesława Michniewicza stoczą bój o to, kto zostanie w dywizji A. Węgrzy pokazali, jak zespół z teoretycznie mniejszym potencjałem może znakomicie grać w starciu z faworytami. Idźmy ich drogą. Panie trenerze, dzień dobry. Łukasz Ciona, blog Cioną po oczach. Chciałem zapytać o to, czy bardzo zaskoczyło Pana to, że Anglia odpada z Ligi Narodów, a Węgrzy rozwinęli się niesamowicie. I patrząc <clears throat> nawet na ich przynależność klubową, bo tutaj kolega Filip Macuda na Twitterze rozpisał, to jest Lipsk, Fenerbahce, Omonia, Fehervar, Union, Pisa, Alkmaar, Lipsk, Filadelfia i Basel. Czyli teoretycznie...
Walia Polska.
Tak, ale czy to gdzieś jest jakaś taka wskazówka, że teoretycznie słabsze reprezentacje, takie jak reprezentacja Węgier, jednak mogą osiągać znakomite rezultaty i nieprzypadkowe jednak w starciu z gigantami, ponieważ mieli taką grupę, no, praktycznie jak grupa śmierci na Mistrzostwach Świata. Oczywiście ona się nie wydarzy, bo nie mogą grać ze sobą drużyny europejskie, ale patrząc na to, to jest to niesamowite.
No na pewno myślę, że cała Europa jest pod wrażeniem tego, jak zagrali nasi przyjaciele Węgrzy, bo wyrobić tyle punktów i to na wyjeździe wygrać z Anglią, wygrać z Niemcami i mieć szansę, wystarcza im remis, tak, do finału, żeby zagrać w finałach, no to duże wydarzenie, ale ja myślę, że namiastkę tego już było widać w pierwszym meczu, kiedy polska reprezentacja grała, tam przegrywała 2-0, to już było widać, że tam się tworzy coś ciekawego. Później ten mecz w Warszawie, tam wielu zawodników, chyba zdaje się 9 nie przyjechało, były głębokie rezerwy, a mimo wszystko pokazali niezłą piłkę. Myślę, że duże inwestycje poczyniono na Węgrzech. Miałem okazję rozmawiać z ludźmi, którzy tam funkcjonują. Wiem, jak te kluby funkcjonują, zatrudniają bardzo dobrych trenerów, no i ta piłka idzie naprzód i myślę, że to jest właściwy kierunek też dla nas, ale mówię, to jest jak gdyby temat już na osobną dyskusję, bo o tym można by długo rozmawiać.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always They need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
Z nami Andrzej Niedzielan, ekspert Polsatu Sport i częsty gość vloga Cioną po oczach. Witam cię serdecznie, Andrzejku. Nowy look u ciebie widzę też. No i jest zwycięstwo reprezentacji Polski wraz z twoim nowym lookiem. Słuchaj, ale mówiąc tak już zupełnie poważnie, na plus Kiwior, na pewno na plus Świderski i fajnie, że się podnieśliśmy po słabym meczu z Holandią.
Ja zaczynam Johna Hartsona przypominać, więc faktycznie nowy imidż. Broda, no i <laughs> jednak obłosi brzuch, więc, ale dobra, popracujemy nad tym. No faktycznie no jest reakcja, to czego się spodziewaliśmy po tym fatalnym meczu w Warszawie przeciwko Holendrom. Przede wszystkim było zaangażowanie, przede wszystkim był zabezpieczony dostęp do bramki, bardzo dobry Szczęsny, to co powiedziałeś, bardzo konkretny przede wszystkim Świderski, bo to nie jest dzisiaj występ Świderskiego, który można oklaskiwać, jeżeli chodzi o te aspekty czysto piłkarskie, natomiast zrobił to, co do napastnika należy, zdobył bramkę, chwała mu za to, asysta przepiękna Lewandowskiego. Zieliński, dobry, po raz kolejny występ, Zalewski, bardzo dobry występ, w pierwszej połowie bardzo dobry w ofensywie, w drugiej natomiast, co może dziwić niektórych, w defensywie fantastycznie sobie radził. Żurkowski na plus, chłopak, którego jednak motoryka, którego siła fizyczna wydaje się w środku pola jest nieodzowna i niezbędna, jeżeli chodzi o nasze granie, bo tutaj widzieliśmy, że wielokrotnie wygrywał pojedynki siłowe z piłkarzami z Walii, które bardzo często Robert Lewandowski, co ciekawe, przegrywał w pierwszej części spotkania, więc no, jest reakcja, może to nie było piękne widowisko, natomiast co jest istotne, nie dostaliśmy gola, byliśmy w stanie jedną bramkę zdobyć, mieliśmy jeszcze sytuację, żeby podwyższyć wynik spotkania, no i nad tym trzeba pracować i tutaj na tym trzeba bazować.
Wojciech Szczęsny, no dzisiaj kapitalny mecz, kolejny, gdzie ratował nam skórę tak jak ze Szwecją. Ja myślę, że ta decyzja Czesława Michniewicza, żeby go postawić jako jedynkę zdecydowaną, procentuje, prawda? Wojtek jest innym graczem teraz w kadrze niż przed kadencją trenera Michniewicza.
Newralgiczna pozycja bramkarz. Bramkarz, często się mówi tak, że bramkarz i lewoskrzydłowy to są stuknięci ludzie. Ja byłem lewoskrzydłowym, więc wiem coś na ten temat. <laughs> Natomiast faktycznie Wojtek urósł po tym, jak dostał bluzę z numerem 1. Nie popełniał prostych błędów. Dzisiaj 66. występ w reprezentacji Polski, no i był fenomenalny. To jeżeli ktoś był fenomenalny, to był to Szczęsny. Wszystkie interwencje doskonałe, bardzo dużo koncentracja, nie wprowadza nerwowości w linię defensywną, a co za tym idzie w cały zespół, to jest bardzo ważne, żeby napastnik nie był nerwowy na linii, więc wywiązał się swoich zadań no, doskonale. Często jest tak, że jak się jedzie na turnieje i tak dalej, te najważniejsze turnieje wygrywa się obroną, bramkarzem i tak dalej, bo jeżeli nie idzie, jeżeli obrońcy nawet spóźnią się z kryciem i tak dalej, no to jest ten ostatni bastion w postaci bramkarza, który musi w tego typu sytuacjach stać na wysokości zadania. No i Wojtek to zrobił dzisiaj doskonale.
Bo zawodnicy są już w autobusie i mają samolot o 5 rano, więc po prostu musimy.
So the last question, please, because the players are in the bus already. They have.
Dwa, dobrze, dwa tu odpowiem.
Panie trenerze, witam serdecznie. Dobry wieczór, Łukasz Ciona, vlog Cioną po oczach. Gratuluję zwycięstwa, ale chciałem zapytać przede wszystkim o Wojtka Szczęsnego, bo to naprawdę pan trener też był bramkarzem i wie, jak ważne jest czasami.
Ale ja rezerwowym, to nie to samo. Ja rezerwowym, to nie to samo.
Okej, dobra. <laughs> Ale <clears throat> dla bramkarza jest bardzo często ważne, żeby był jedynką, tak? Żeby czuł się jedynką. U pana Wojtek jest jedynką właśnie od początku. I dzisiaj było widać jego niesamowitą siłę mentalną, kiedy nawet rozdzielił tam Garetha Bale'a z którymś z naszych piłkarzy, wyluzowany mimo wszystko, świetny występ kolejny, chyba najlepszy od Szwecji, tak mi się wydaje, więc to też pokazuje, jak urosła jednak mimo wszystko jego siła w drużynie. To jest dobry prognostyk przed mundialem.
Tak, cieszę się bardzo, że Wojtek w decydujących momentach nam pomaga. Kiedy mecz jest na styku, tak było ze Szwecją w kluczowym momencie, wybronił bardzo groźny strzał, pamiętam z pierwszej połowy, tak było też w tym spotkaniu. To nie przypadek, że gra w Juventusie, że jest jeden z bramkarzy na świecie, najlepszych na świecie. W ostatnim czasie miał problemy, też przyjeżdżał na zgrupowanie reprezentacji, też tutaj wielu z dziennikarzy podpowiadało, kogo powinniśmy w jego miejsce powołać. My nie ulegliśmy tej presji, tylko postawił się na Wojtka, a Wojtek od razu po kontuzji kilka dni później przysłał mi zdjęcie swojej stopy i mówi, żeby się o nic nie martwić, że jak trzeba, to nawet w klapku, ale wystąpi i wystąpi w dwóch meczach, gdzie w klubie ostatnio nie grał. W przypadku bramkarza to jest inaczej, nawet bramkarz jak nie gra, jesteś w klubie, to w którymś momencie dostajesz szansę i też jesteś bez gry, musisz wejść i bronić. Jeśli umiesz, to będziesz bronił, jeśli nie, to nie ma tak, że musisz co tydzień bronić. Hennessy w ogóle nie bronił, chyba 2 lata już nie bronił. Ostatni mecz to u nas zagrał w czerwcu, bo nie broni i w przypadku Wojtka jest podobny. Znamy Wojtka, znacie go dobrze, w reprezentacji funkcjonuje od wielu, wielu lat. Myślę, że jest w takim teraz momencie, że każdy turniej, każdy mecz mistrzowski w reprezentacji o punkty jest dla niego istotny i to widać, jest bardzo skoncentrowany, ale też momentami wyluzowany, bo nie tylko z Garethem Bale'em, ale też wiele sytuacji w szatni. Dzisiaj wszedłem po meczu do szatni, poszedłem do toalety i myślałem, że toaleta się pali, a słyszę, że Wojtek tam jest. Mówię, <laughs> Wojtek, co się dzieje? Nie, woda, mówi, woda się spłukuje, także, i dym leciał, także to tak już abstrahując od wszystkiego. Tego nie musisz tłumaczyć.
Z nami Bożydar Iwanow, komentator Polsatu Sport. Witam Cię, Boży, cześć. Słuchaj, tak jak na pewno mieliśmy smutne nastroje po meczu z Holandią, tak teraz wygraliśmy z Walią. Jest zawsze weselej i fajnie zakończyć jednak Ligę Narodów zwycięstwem, ale tak sobie myślę, że to jest takie nasze miejsce, czyli takie, ja to się śmieję, że my jesteśmy w takiej dywizji A- bądź B+.
To jest chyba takie nasze miejsce w futbolu, że my możemy wygrać właśnie z taką Walią u niej. No i gdzieś jesteśmy pomiędzy tymi dywizjami.
Czyli rozszerzenie Ligi Narodów do większej liczby zespołów powoduje, że nie musimy grać tylko z Włochami i Portugalią, tak jak za pierwszej edycji, tylko mamy jednego słabszego przeciwnika, jak w tej poprzedniej Bośnię i Hercegowinę i faktycznie wygraliśmy te dwa mecze, zremisowaliśmy z Holandią i zawsze chyba jest tak z naszą drużyną, że po tym fatalnym występie musi nadejść jakaś taka, nie wiem, woda, która nas oczyszcza, trochę więcej stresu, bardziej takiego mobilizującego podejścia. Pamiętamy, co wydarzyło się po 1-6 w Brukseli i tutaj była podobna sytuacja, trochę taki syndrom oblężonej twierdzy, nikt za bardzo nie chciał się zdradzić z wyjściowym składem, jakie będzie ustawienie, czy dwójka napastników, czy jeden, czy czwórka obrońców i tak dalej, i tak dalej, więc ta reakcja była na pewno dobra. Oczywiście, jeśli patrzymy też na przeciwnika, który zagrał bez kilku podstawowych zawodników i miało to wpływ na każdą formację, natomiast przez wiele minut ci Walijczycy jednak nam też sprawiali trochę problemów. Na pewno Gareth Bale jest już po drugiej stronie góry i dzisiaj poza tymi dwoma sytuacjami w końcówce na pewno tyle jakości nie dał, natomiast wydaje mi się tak, super dzisiaj postawa Wojciecha Szczęsnego. Druga sprawa, gra obronna nasza dzisiaj też była dużo lepsza niż przeciwko mocniejszemu przeciwnikowi w czwartek. Kapitalny występ Nikoli Zalewskiego, którego spodziewałem się, że dzisiaj nie wystąpi w podstawowym składzie, bo wydawało mi się, że po tej kontuzji, braku też minut, to jest chłopak, który nie będzie w stanie zagrać kolejnej takiej jednostki pod 90 minut. A tutaj widzimy, chłopak chce, potrafi, może to jest kwestia szkolenia gdzieś indziej niż u nas, natomiast dużo energii, mądrych decyzji, grał jak piłkarz bardzo doświadczony, nie mylił się zarówno jeżeli chodzi o tę grę w obronie, jak i o atak. Kiwior dzisiaj parę piłek wyprowadził, Bednarek znalazł się z piłką na połowie przeciwnika, to czego się domagaliśmy. Glik nawet gdzieś przeszedł z piłką to koło środkowej linię środkową. Dobry mecz nawet Piotra Zielińskiego, jeżeli możemy zwrócić uwagę także na środek pola. Oczywiście, no też pamiętajmy, że dzisiaj brakowało kilku podstawowych zawodników w tej formacji, czy Morel, czy Louis to nie są asy pierwszej, że tak powiem, jakości, jeżeli chodzi o europejską piłkę, natomiast my za przeciwnika nigdy nie odpowiadamy. Piękna akcja Lewandowski i Świderski z dobrą finalizacją, wprowadzenie Kiwiora to też jest ważne, bo tego oczekiwaliśmy, skoro gramy trójką obrońców, żeby każdy z nich potrafił taką akcję zrobić jak Kiwior, także dobre wejście, piątka, dużo pracy, więc wydaje mi się, że mamy taki nastrój dużo, dużo lepszy, ale tak jak mówiłeś, na mistrzostwach będą mocniejsze drużyny niż Walia dzisiaj.
Zdecydowanie. I właśnie o to chciałem ciebie zapytać, bo jakbyśmy sobie przeanalizowali od Jerzego Engela aż do Czesława Michniewicza, Z wyjątkiem 2016 roku, który gdzieś potwierdza tę regułę, o której teraz powiem, to my tak, awansujemy na wielką imprezę, jest wielka radość, super, no i na ogół odpadamy po grupie. I no właśnie, czekaj, bo chciałem to opowiedzieć, że może to jest takie nasze równanie piłkarskie, taka jest nasza pozycja i tyle.
Może takie nasze miejsce w szeregu.
I może, teraz powiem coś obrazoburczego, może nie warto tak często zmieniać, ty o tym też mówiłeś, selekcjonerów, bo taka jest, czy to był Jerzy Engel, czy to był Paweł Janas, czy to był Leo Beenhakker, czy później był, no ten, nie awansował później, tak, na Mistrzostwa Świata, okej, ale oni wszyscy osiągali podobne rezultaty na mistrzowskich imprezach. Adam Nawałka.
Wymowny obrazek dzisiaj po zakończeniu spotkania, jak żegnają się piłkarze walijscy po porażce, po spadku do dywizji B ze swoimi kibicami, którzy dziękują im za awans do Mistrzostw Świata po ponad 60 latach i jest święto, tak, i jest radość i nie ma jakiegoś tutaj gdzieś, nie wiem, zrywania włosów czy takiego gdzieś podejścia dołującego, że przegraliśmy mecz z Polakami, zdobyliśmy punkt tylko w Lidze Narodów, jesteśmy znowu w dywizji B, znowu trzeba się bić o to, żeby awansować do tej dywizji A i to jest chyba takie dobre podejście do tej całej historii, więc ja też uważam, że my się powinniśmy cieszyć, że myśmy na ten mundial awansowali, bo wiem, jaka była sytuacja, wojna, brak gry z Rosją, jako jedyni graliśmy tylko jeden mecz barażowy. To też nie nasza wina, tak? No wolelibyśmy pewnie grać, niż żeby działo się to, co dzieje się na Ukrainie, czy też w Ukrainie, ale było takich kilka różnych zbiegów okoliczności, które spowodowały, że my na ten mundial awansowaliśmy. Tej pewności też nie było w meczu ze Szwecją. Chyba nie byliśmy faworytem, chociaż graliśmy u siebie, a Szwedzi mieli jeszcze 120 minut z Czechami. Ja bym nie chciał teraz znowu wejść na taką jakby taką narrację, że najważniejszy mecz z Meksykiem i wielu jakby kibiców czy dziennikarzy dopisuje sobie 3 punkty, że z Arabią Saudyjską my już mamy 3 punkty, więc trzeba co najmniej zremisować z Meksykiem i żeby myśleć o awansie z grupy. Nie, to nie jest taka prosta sprawa. Ta Arabia Saudyjska też potrafi grać w piłkę, może my ją trochę lekceważymy, bo jej też nie znamy, ale absolutnie nie chciałbym tutaj twierdzić, że dla nas 3 punkty są pewne z Arabią i tylko trzeba coś zrobić z Meksykiem. Nie, nie, to są Mistrzostwa Świata i my dopisywaliśmy po Ekwadorze, czy przed Ekwadorem, Korea Południowa i tak dalej, i tak dalej, jak to się kończyło, czy Słowacja, tak? No więc spokojnie.
Udało się, chociaż to chyba złe słowo. Tak naprawdę Polacy zasłużyli na to zwycięstwo z Walią. Utrzymaliśmy się w Lidze Narodów. Bardzo dobry występ zaliczył Wojciech Szczęsny. Może nawet i fenomenalny, tak to trzeba powiedzieć. Dziewiątka, dziesiątka w Football Managerze bardzo mi się podobał. Świetny występ Karola Świderskiego. Dużo pozytywów. Kiwior także. Myślę, że to trzecie miejsce to jest takie miejsce odpowiadające naszym możliwościom, ale teraz w Katarze może być lepiej. Trochę się podnieśliśmy po tej porażce z Holandią, z którą i tak pewnie na 10 meczów przegralibyśmy większość. Ale cieszmy się dzisiaj z tego zwycięstwa. Zostajemy w dywizji A, awansowaliśmy do koszyka pierwszego, jeżeli chodzi o eliminację do Mistrzostw Europy. A Wojciech Szczęsny, myślę, że tym luzem może nam bardzo wiele dać w Katarze. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Cioną po oczach. Subskrybujcie, lajkujcie, przesyłajcie znajomym. Salut!
Sponsorem kanału jest firma TTHO Stasiak. Partnerem kanału jest Totalizator Sportowy, największy mecenas sportu i kultury od 65 lat w Polsce.
Zapraszam do oglądania i do subskrypcji kanału Cioną po oczach. Warto, dużo ciekawych rzeczy, dużo ciekawych rozmówców i przede wszystkim świetny prowadzący. Pozdrawiam serdecznie.